Cześć wszystkim! Dzisiaj zajmiemy się naprawdę ciekawym tematem omenem, który mówi, że nie możesz wrócić do domu. Wiele osób słyszało o tej przesadnej wierze, ale co tak naprawdę się za nią kryje? W tym filmie postaram się wyjaśnić, skąd się wzięła ta legenda, jakie są jej różne interpretacje i czy rzeczywiście powinniśmy się jej bać. Odkryjemy razem, co może oznaczać ten omen i jak go interpretować w kontekście współczesnego życia. Zapraszam do oglądania. Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o czymś naprawdę ciekawym, a mianowicie o tym, dlaczego powrót do domu po rozpoczęciu podróży, czy nawet po krótkiej wycieczce, może być uważany za pecha. Wiele osób słyszało o tej przesadnej wierze, ale skąd się ona wzięła i czy rzeczywiście jest w tym jakieś ziarno prawdy? Zacznijmy od samego znaczenia omenów. Omeny to znaki, które według wierzeń przepowiadają przyszłość. Mogą być to wydarzenia, przedmioty, a nawet zachowania zwierząt. Przez wieki ludzie interpretowali omeny na różne sposoby, szukając w nich wskazówek dotyczących swojego losu. Niektóre omeny uważano za dobre, inne za złe. Powrót do domu po rozpoczęciu podróży w wielu kulturach zaliczany jest do tych drugich. Dlaczego? Istnieje kilka teorii. Jedna z nich mówi o przerwaniu naturalnego cyklu. Wyobraźcie sobie, że wyruszacie w podróż, pełni nadziei i oczekiwań. To jak rozpoczęcie nowego rozdziału. Powrót, zanim osiągnięto cel, może być interpretowany jako cofnięcie się, porzucenie zamierzeń, a co za tym idzie zły omen dla dalszych przedsięwzięć. Czy jednak powrót zawsze jest zły? Oczywiście, że nie. To tylko przesad, a przesady, jak wiemy, nie zawsze odzwierciedlają rzeczywistość. Wiele zależy od kontekstu. Jeśli powrót jest spowodowany nagłym wypadkiem, choroba czy inna sytuacja losowa, trudno mówić o pecha. W takich przypadkach priorytetem jest zdrowie i bezpieczeństwo, a nie przestrzeganie przesadów. Ważne jest, aby pamiętać, że omeny to tylko interpretacje, a nasze działania i decyzje mają znacznie większy wpływ na nasze życie niż jakiekolwiek znaki. Dlatego nie bójmy się wracać do domu, jeśli jest to konieczne. Pamiętajmy, że to my kształtujemy swoją przyszłość, a nie jakieś przesady. A co wy myślicie o tej wierze? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o czymś naprawdę ciekawym, o tym, dlaczego powrót do domu po rozpoczęciu jakiejś podróży, czy nawet po krótkiej wycieczce, może być postrzegany jako coś niosącego pecha.
Wiele osób słyszało o tej wierze, ale skąd się ona wzięła i czy jest w niej choć ziarno prawdy? Spróbujmy to rozwikłać. Zacznijmy od tego, że wiele kultur na świecie ma podobne przesady. W niektórych regionach Polski powrót po rozpoczęciu podróży oznacza powrót z niczym, niepowodzenie w zamierzonym celu. Inni mówią o tym, że powrót do domu przecina energię podróży, jakby zrywając połączenie z pozytywnymi wibracjami, które miały towarzyszyć nam w drodze. To oczywiście interpretacja symboliczna, ale warto zastanowić się nad jej źródłem. Może to być związane z dawnymi wierzeniami, z pojęciem drogi jako czegoś niebezpiecznego i nieprzewidywalnego. Powrót do domu mógł być interpretowany jako znak braku odwagi czy niepowodzenia w zmierzeniu się z trudnościami spotkanymi po drodze. A co z neutralizacja tego rzekomych negatywnych skutków? Istnieje kilka sposobów, które mogą pomóc w przełamaniu tego przesadu. Jednym z nich jest symboliczne przerwanie powrotu. Można na przykład zatrzymać się na chwilę przed domem, obejrzeć się za siebie i powiedzieć coś w stylu: wracam, ale z nowa energia i mocą. Innym sposobem jest symboliczne oczyszczenie się po powrocie. Można się umyć, zmienić ubranie, a nawet zapalić świecę i pomodlić się. Ważne jest to, aby ten rytuał był dla nas ważny i abyśmy w niego wierzyli. Pamiętajmy, że to tylko przesady, ale jeśli wierzymy w ich moc, to mogą one wpływać na nasze samopoczucie. Na koniec chciałbym jeszcze dodać, że nie należy się zbyt bardzo przejmować tymi przesadami. Życie jest zbyt krótkie, aby się martwić o każdy drobny szczegół. Jeśli czujesz, że powrót do domu po rozpoczęciu podróży niesie za sobą negatywne konsekwencje, to po prostu zastosuj jedna z wymienionych przeze mnie metod neutralizacji. Pamiętaj, że najważniejsze jest twoje własne samopoczucie i twoja wiara w siebie. A jeśli jesteście ciekawi innych ciekawych przesadów, to zapraszam do obejrzenia mojego następnego filmu.